Polska w najbliższych dniach zmierzy się z kolejną falą zimy, która przyniesie intensywne opady śniegu oraz trudne warunki na drogach. Prognozy wskazują, że na południu kraju pokrywa śnieżna może osiągnąć nawet czterdzieści osiem centymetrów, co znacznie utrudni życie mieszkańcom i podróżującym. Podmuch zimy przyniesie również silny wiatr, który spowoduje zawieje i zamiecie śnieżne. Największe opady spodziewane są w województwach małopolskim, podkarpackim i śląskim. W tych regionach śnieżyce będą najbardziej intensywne, a ich skutki szczególnie odczują mieszkańcy terenów podgórskich. W ciągu kilku godzin pokrywa śnieżna może zwiększyć się nawet o dwadzieścia centymetrów, co utrudni poruszanie się zarówno pieszym, jak i kierowcom. Silny wiatr, osiągający prędkość do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, dodatkowo potęguje problemy, powodując zamiecie i zawieje. W takich warunkach widoczność może spaść do kilku metrów, a na drogach mogą tworzyć się zaspy, które będą blokować ruch. Eksperci zalecają unikanie podróży, jeśli nie są one konieczne, oraz zachowanie szczególnej ostrożności na drogach. Nocą temperatury spadną do minus dwunastu stopni Celsjusza, a w rejonach podgórskich nawet do minus czternastu stopni Celsjusza. W ciągu dnia słupki rtęci nie przekroczą minus pięciu stopni Celsjusza, co oznacza, że śnieg pozostanie na powierzchni przez dłuższy czas. W takich warunkach kierowcy powinni być przygotowani na oblodzone drogi oraz trudności z uruchomieniem pojazdów. Zimowa aura, choć piękna, wymaga odpowiedniego przygotowania. Warto upewnić się, że system ogrzewania w domach działa sprawnie, a w samochodach znajdują się podstawowe akcesoria zimowe, takie jak łopaty do śniegu i odoszyb. Służby drogowe już mobilizują swoje siły, aby zminimalizować skutki nadchodzącej zimowej nawałnicy. Prognozy wskazują, że intensywne opady mogą utrzymać się przez dwa dni, a potem nastąpi chwilowe uspokojenie pogody. Jednak zima nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, a kolejne fale śniegu mogą powrócić już w przyszłym tygodniu. Warto śledzić komunikaty meteorologiczne i odpowiednio przygotować się na nadchodzące warunki.